Czwarty odcinek Skeleton Crew wprowadza nas w kolejny etap tej wyjątkowej przygody w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Tym razem twórcy postawili na bardziej emocjonalny ton, przeplatając dramat, filozofię i napięcie z dynamicznymi wydarzeniami. Efekt? Jeden z najlepszych epizodów serii? Przekonajmy się. Odcinek zabiera nas na planetę Ad Achran, miejsce, które jest zniszczonym odbiciem rodzinnego świata młodych bohaterów. To odkrycie natychmiast wprowadza niepokój, a równocześnie skłania do refleksji, czy taki los czeka ich własny dom, czy ich wybory mogą doprowadzić do podobnej katastrofy. Na tle apokaliptycznego krajobrazu wyróżnia się wątek Nila i tajemniczej wojowniczki Heiny, która opowiada o dawnych konfliktach i ich tragicznych konsekwencjach. Jej postać jest niczym sumienie, zmuszając Nila do zastanowienia się nad sensem walki i alternatywnymi rozwiązaniami. Sceny ich rozmów nie tylko rozwijają jego postać, ale ta także stawiają trudne pytania o naturę wojny i pokój i odpowiedzialność za swoje decyzje. Za kamerą stanęli David Kwon i Daniel Scheinert, znani z oscarowego Everything Everywhere All at Once. Ich charakterystyczny styl jest widoczny w każdym kadrze, od surrealistycznych ujęć zniszczonej planety po napięcie budowane wokół droida S M trzy trzy. Elementy horroru, jakie, jak i mroczne ruiny czy enigmatyczne działania S M trzy trzy przeplatają się z refleksją nad kondycją ludzkiej i nieludzkiej natury. Droid, którego tajemnicza przeszłość zaczyna się ujawniać, budzi nie tylko strach, ale też ciekawość, czy jest kluczem do rozwiązania konfliktów, czy kolejnym zagrożeniem. Wizualnie odcinek zachwyca. Detale na ruiny Ad Achran, ciemne, ponure barwy i sugestywne oświetlenie tworzą atmosferę zagrożenia i tajemnicy. Każda scena jest przemyślana, a kontrasty jak piękne wspomnienia bohaterów o rodzinnej planecie zestawione z koszmarem Ad Achran jeszcze bardziej uwypuklają dramat opowieści. Jude Law jako J. Nana Nawood ponownie udowadnia, że jest jednym z najjaśniejszych punktów serialu. Jego natu- naturalny humor, lekkość bycia i jednocześnie subtelna mądrość sprawiają, że postać staje się prawdziwym mentorem dla młodych bohaterów, nawet jeśli nie zawsze bezpośrednio. Ravi Chopra jako Nell dostarcza jednej z najbardziej poruszających ról od początku serii. Jego przemiana od lekkomyślnego chłopca do osoby gotowej na trudne decyzje staje się motorem całej opowieści. Relacja z Heiną dodaje mu głębi i wiarygodności, a widzowie mogą się z nim utożsamiać w jego wewnętrznych zmaganiach.
Chociaż czwarty odcinek ma wiele zalet, nie jest pozbawiony drobnych niedociągnięć. Tajemnicza technologia związana z S M trzydzieści trzy jest jedynie zasygnalizowana, pozostawiając widza z większą liczbą pytań niż odpowiedzi. Dla niektórych fanów może to być irytujące, szczególnie jeśli wątek nie zostanie rozwinięty w kolejnych odcinkach. Dodatkowo środkowa część odcinka jest pełna emocji, czasem traci tempo, co może sprawiać wrażenie lekkiego przeciągania niektórych scen. Czwarty odcinek Załogi Rozbitków to idealne połączenie mrocznej atmosfery, emocjonalnej głębi i wizualnej finezji. Reżyserzy Kwan i Scheinert wnieśli do serii nową jakość, a młodzi bohaterowie z każdym odcinkiem stają się bardziej wyraziści i wiarygodnymi postaciami. Mimo kilku drobnych niedociągnięć, odcinek pozostawia widza z, pytanie, z pytaniami o moralność, przeznaczenie i konsekwencje własnych działań, idealnie wpisując się w najlepsze tradycje Gwiezdnych Wojen. Czy czwarty odcinek był dla Was przełomowy? Co sądzicie o relacji Nila i Heiny oraz tajemnicy droida S M trzydzieści trzy? Czy ten odcinek zmienił Wasze spojrzenie na serię? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli recenzja Wam się spodobała, zostawcie łapkę w górę, a je-, a jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. materiałami. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.